Hej, hej.
Cześć kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj witam się z Wami z Warszawy. Wczoraj w nocy, późnym wieczorem przyjechałam do Warszawy sama. Jeszcze dzisiaj wieczorem wpadną Wojtek, jego tata i nasi bracia.
Przebiegł kot.
Co?
Kot przebiega.
No, kot przebiega, bo w niedzielę jest mecz. Ja przyjechałam wcześniej, ponieważ jest godzina, już Wam mówię, jest po siódmej, 20 po siódmej. Ja jestem umówiona na 9:00 na tatuaż. Zatrzymałam się u Kuby i Karoliny, właśnie sobie piję kawkę, zaraz lecimy, właśnie wszyscy wychodzimy, nie? Każdy idzie w swoją stronę.
Wszyscy naraz. Ja rowerem, Kuba tramwajem i Kinga też tramwajem. Nie wiem, czy w tą samą stronę jedziecie. Ty dziesiątką?
No, dziesiątką.
To Kuba też chyba.
No. Jadę na 9:00 na tatuaż. A co to będzie? To będzie coś dużego. Ale co to będzie, to zobaczycie w dalszej...
Chyba czacha.
<laughs> Nie. Zobaczycie w dalszej części filmiku, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was do oglądania. <laughs>
Don't tell me how you feel. So quiet,
Słuchajcie, mamy już odbitą kalkę i zastanawiam się, bo jeszcze mam opcję, żeby uciec. Jeszcze mam czas. Masakra.
Drzwi są już zamknięte, niestety.
No. Przepraszam, mamo. <laughs> Mam nadzieję, że się spodoba tatuaż, ale no kurczę. Nie sądziłam, że będę tak szybko robić już górę, ale jednak okazało się, że tak. Czegoś mi tu u góry brakowało, tak było pusto, więc zapełniamy przestrzeń. Tatuaż robię tak samo jak w tamtym roku u Karoliny w salonie dancinkneedles. Zapamiętałam. <laughs>
laying next to me. A silent souvenir, letting you go, letting you go. Keep craving you the days that you don't want me. Like searching for some heat inside a cold breeze. On and on forever, won't you hold me? Now won't you hold me? Oh. 'Cause baby, I try to tell lies. Now I could spell them out if I still tried. 'Cause I don't care as long as you're there. As long as you're there.
Hello, odzywam się do Was, mamy krótką przerwę. Póki co wygląda to w taki sposób. Została tylko ta róża, no i zostało cieniowanie. Nacieniowanie tego konturu. Boże, już się plączę w tym sobie. Nacieniowanie róż, bo póki co mamy kontur. Karolina postanowiła, że da mi znieczulenie, ale powiem Wam, że myślałam, że zgięcie będzie samo bolało, ale to jak reszta u góry boli, to jest po prostu masakra. Już mam ochotę po prostu się może zsikać, to jest mało powiedziane. Masakrycznie boli, już zaciskanie zębów to jest mało.
Czekamy teraz, aż znieczulenie zacznie działać i najbardziej się boję tego cieniowania, bo pamiętam po poprzednim tatuażu, cieniowanie to jest jednak najbardziej bolesne. Po tym jak już ręka jest, wiecie, już napuchnięta i już naruszona po zrobieniu konturu, także ciekawe jak to przetrwa. <laughs> Masakra.
Baby, we can do this all night. Keep on second guessing our love, oh love. I don't really care.
Jeśli chodzi o kontur, to jest już skończony, teraz tylko cieniowanie i oczywiście ze znieczuleniem. Ja pierdzielę, ale najlepsze jest to, że w tej chwili mnie tatuujesz, a po prostu mi się chce ryczeć z bólu. O, a to jak się zwijam, to jest po prostu komiczne. Ale masakra. Może jak skupię się na nagrywaniu, to nie będę myśleć o bólu. Oho! <laughs> Ale są momenty takie, że przez to znieczulenie przebija tak. Jestem tak chujowym pacjentem. Naprawdę. Ja pierdolę. O, jak fajnie. To nie boli. A kurwa, jednak boli. <laughs> Ja pierdzielę, jestem tak upierdliwym człowiekiem. To już jest końcówka, prawda? Czy nie? O. Dobra, słuchajcie, jestem już po. Bardzo się cieszę, bo już po prostu nie mogłam wytrzymać. Jest to mega okropny ból tutaj u góry. Wiedziałam, że będzie bolał, ale nie, że aż tak. Dzwonię do mamy. Hej! Masz chwilę?
No, chwilę mam.
Mamo, jestem już po.
To dobrze. Co?
Cieszysz się?
Czy się cieszę?
Czy się cieszysz, no?
Nie, wiesz.
Nie cieszysz się? Ale jak zobaczysz, to się ucieszysz, bo jest przepiękny. Ale bardzo bolało. Dobra, widzę, że nie masz zasięgu, to później pogadamy.
I co teraz będziesz robić?
No teraz jadę do Rossmanna, do dziewczyn się przywitać, a później z Karoliną coś porobimy. Może na jakiś obiad pójdziemy, do lumpeksu chcemy razem iść.
No to dobra, okej.
No, dobra, to papa.
No, no, buziaczki, pa, pa.
No hej. Mama się nie cieszy, że zrobiłam tatuaż, ale w sumie się nie dziwię. Jestem w Warszawie, a ludzie na mnie patrzą i się obracają, jakbym była jakąś panią z telewizji. To jest ciekawe, wiecie? Więc jak myślicie, że się przeprowadzicie do dużego miasta na przykład, żeby uniknąć takich wiejskich spojrzeń, to nie. To jest to samo. To jest po prostu Polska.
Lies, now I could spell them out if I Still tried, 'cause I don't care as long as you're there.
Dzień dobry. Jaki w ogóle? Widziałeś, jaki bitch face zrobiła? Myślę, kto tam znowu, nie?
Tak, ja już jak mówię do Włodka, nic dzisiaj nie zrobię. A dobrze.
Przyszłam pomóc, bo słyszałam, że tutaj macie coś do roboty, tam to nie możecie sobie dać rady.
Nie, już dzisiaj nie mamy. Już daliśmy sobie wczoraj radę, także dzisiaj już.
Słyszałam właśnie. Przyjechałam już tutaj na miejsce, idziemy sobie z Karoliną do Hali Woli po coś dobrego do jedzenia. Tu ogólnie, bo tak, tu można kupić wszystko.
Gruzińskiego.
A wcześniej nie wyjęłam aparatu, bo po prostu tu jest tyle ludzi, że ja się wstydzę. Ale ja mam tak, żebyś kiedy wyjmuję aparat, kiedy jestem z kimś, żebym nie była sama, żeby sobie sama siary nie robiła.
Żebyś się nie wstydziła, że tam cię stary dziadek.
Tak, bo ludzie się tak po prostu patrzą, jakbym była jakimś reporterką, nie wiem. Dobra, idziemy na tę Halę Wolę, chowam aparat. Masakra, masakra.
Baby, we can do this all night. Keep on.
Tak jak mówiłam, jesteśmy z Karoliną w Hali Woli. Kupiliśmy już sobie gruzińskie jedzonko i teraz wstąpiliśmy do takiej małej drogerii, bo sobie przypomniałam, przecież ja antyperspirantu dzisiaj nie użyłam, bo zapomniałam wziąć z domu, także jestem mistrzem. <laughs> I słuchajcie, tutaj jest mój tonik ukochany, tonik z Lirene z kwasem hialuronowym, który na pewno biorę, bo jest po prostu świetny, a w Rossmannie aktualnie jest niedostępny, także super, że go znalazłam. <laughs> Dużo tego, nie?
Kurde. Ty, fajne. Ładnie. A powiedz mi, ta sama ci robiła i te róże?
Tak.
Okej, nie, bo widać, że są w tym samym klimacie. Fajnie, no ale jeszcze masz podrażnione.
Jesteśmy już w domu, zaraz będziemy jeść i pokażę wam w całości mój tatuaż, bo właśnie go przemyłam. Jezus, strasznie ciężko. Tam na początku jak zrobiłam te tutaj róże, to było spoko. Bardzo łatwo mi się przemywało. Teraz to po prostu ledwo dotykam skórę, więc jak gdzieś będzie jeszcze coś brudne, to nie zwracajcie na to uwagi, przymknijcie na to oko, bo jednak ciężko mi się to tę skórę dotyka. Póki co, więc teraz jest jeszcze przed posmarowaniem i popatrzcie. W ogóle teraz się robią takie dwa różne kolory, nie? Tu jest jeszcze mocno, bardzo mocno zaczerwienione i wygląda to w taki sposób. Jak rozkładam rękę, to widać tu pod pachą jakby taką dziurę, ale jest ona zostawiona tak celowo, bo wiecie, jak składam rękę, to wszystko by mi się w tym wypadku chowało, więc wygląda to tak, że po prostu jak złożę rękę, to no. Tatuatorka, tatuażystka, nigdy nie wiem jak się mówi, powiedziała mi, bo się pytałam właśnie o rękaw, czy to się kwalifikuje do rękawa. Powiedziała, że w sumie tak, więc stąd właśnie tytuł. Tytuł wiesz jaki?
Nie.
Zrobiłam rękaw.
<laughs> Proszę.
Tak, no. Nie wierzę po prostu, ale powiem wam, że ból tak okropny, że nie powtórzyłabym tego. Nie. Masakra. Ale masakra, ale się mimo wszystko się bardzo cieszę. Jezus, tak mi czegoś tu brakowało, wiecie. No.
<laughs> Super.
Tutaj są moje różyczki z czerwca 2018 roku i tutaj mamy październik 2019. Moje piękne róże.
A jeżeli chodzi o nasze plany, to teraz zamierzamy sobie zjeść to, co Karolina zakupiła i lecimy na łowy do lumpeksu, bo tutaj właśnie bardzo blisko od Karoliny i Kuby jest lumpeks. Lumpeks, do którego uwielbiałam chodzić i wszystkie haule lumpeksowe, które widzieliście na kanale, były właśnie z tego lumpeksu. Karolinka już tutaj wyłożyła, także zabieramy się do jedzenia.
Megruli i penowani.
Tak, i to megruli jest z serem i z jajkiem, a to co?
Mhm. Penowani to jest tak, cukinia.
<laughs> Penowanie jest z cukinią. Mniam, zabieramy się do jedzonka. Smacznego. Pojadłyśmy, także teraz <laughs> zbieramy się, idziemy do lumpeksu. Zastanawiałam się, czy brać aparat ze sobą, czy nie, żeby coś nagrać, ale wiecie co, chyba odpuszczę, bo jednak wygodniej się grzebie w ubraniach, w ciuchach bez aparatu. Poza tym może też być dużo ludzi i to po prostu będzie dla mnie takie niezręczne i niewygodne. Poza tym jedną rękę mam powiedzmy trochę niesprawną, więc odpuszczę. Ja po prostu jak wrócimy, ewentualnie będziemy mieć coś fajnego, to się pochwalimy.
Albo nie. <laughs>
Wróciłyśmy właśnie z lumpeksu. Kot obczaja zdobycze moje. Karolina nic nie kupiła. I jak ja powiedziałam, rozmawiałyśmy ogólnie tak poza vlogiem, że Karolina, ile ty mówiłaś, że wydałaś najwięcej w lumpeksie?
500 zł.
500 zł. I ja mówię, co? Ja nigdy nie wyszłam poza, nie kupiłam nic za ponad stówę. Dzisiaj zrobiłam zakupy za 255 coś, tak?
Mhm.
255 zł. No, dzisiaj był kilogram? <laughs> Dzisiaj był kilogram za 89 zł i pewnie niektórzy będą tutaj spekulować i w ogóle, że jak tak można dużo dać za ubrania w lumpeksie. Słuchajcie, ja nie chodzę do lumpeksu po to, żeby wyhaczyć za 2 złote swetry czy inne rzeczy. Ja chodzę do lumpeksu po to, żeby znaleźć fajne ubrania, żeby mieć inne ubrania niż mają wszyscy, takie typowo z sieciówek i żeby kupić taniej niż właśnie w sieciówce. Ja kupiłam dzisiaj sweter, bluzę, poncho, kupiłam koszulki fajne, ale powiem wam tak, z racji, że tych zakupów wyszło troszeczkę więcej, to Karolina nawet sama przewidziała, że pewnie będziesz mieć tych zakupów tak, że zrobisz filmik haul lumpeksowy. A ostatnio pytaliście o haul lumpeksowy, także spodziewajcie się niedługo jakiegoś haulu lumpeksowego. Nie, kocie?
Nie. <laughs> Oj, Lucja, Lucja.
Tak. I tak wyglądają nasze zakupy. Teraz troszeczkę się ogarniemy, odsapniemy i lecimy do
Browarko.
Parku, do galerii. Jeszcze nie powiedziałam, dla osób z Warszawy ciekawskich, lumpeks, w którym byłyśmy i lumpeks, do którego ja bardzo często chodziłam, teraz ubolewam, że takiego w Nowym Sączu nie ma. Jest to lumpeks na ulicy Człuchowskiej, tak?
Ale dokładnego adresu nie zdradzamy.
<laughs> Tylko na tej ulicy Człuchowskiej są trzy lumpeksy, więc to jest ten lumpeks, który jakby są dwa i ten większy.
<laughs>
Na takiej zasadzie. Tylko nie idźcie tam, wiecie, za często nie kupujcie za dużo, bo Karolinie musi też coś wystarczyć.
To jest wszystko moje. Nie kupujcie, nie kupujcie.
<laughs>
Guessing I love, oh love. I don't really care if you don't mind.
Maybe we can do this all night. We can do it.
Jakbyście się zastanawiali, jakie legowisko dla kota jest najlepsze, to polecamy wrzosy.
Tak. Każde miejsce, które jest niedozwolone, jest najlepsze.
Hold tight, hold tight. The closer I get, the further you go. I wanna know, I wanna know.
Kiedy potrzebowałam krew do charakteryzacji, to kupowałam z Kryolanu, jest dość droga. A teraz widzicie, w Tigerze macie sztuczną krew. Nie wiem dokładnie za ile, za 6 zł. O, sztuczna krew, także spoko. Pięknie wyglądasz. Wojtek taką chce na święta, jak coś. Ja sobie biorę takie dwie czapki, chciałam takie zwykłe, bo jedną czarną gdzieś zgubiłam i one są po 15 zł w Sinsay, jakbyście dziewczyny były zainteresowane.
Kinga kazała robić przebitki, ale może ja sama ponagrywam. Może też zostanę youtuberką. Na razie czekam na sok. Zatrudniłam Kingę jako kelnerkę. Ciekawe, co z tego wyjdzie. No dobra, teraz czekam, aż przyniesie mi sok. Zobaczymy, czy trafi ze smakiem.
Wielkim bólem musiałam dać plastikowe słomki, bo nie mają innych, a nie da się tego inaczej wypić.
O nie!
Proszę bardzo.
<laughs> Dziękuję.
If I walk away, do you wanna get close? Do you wanna get close?
Wróciłyśmy właśnie do domu. Jedyne, o czym w tym momencie marzymy, to o tym, żeby się walnąć przed telewizorem i obejrzeć jakiś film. Bo jesteśmy tak padnięte dzisiaj. Ja w ogóle najlepsze jest to, że jakoś dużo dzisiaj nie jadłyśmy, nie?
Nie.
A ja jestem tak jakoś przejedzona, że masakra. Jeżeli chodzi o zakupy, to oprócz tych dwóch czapek, które pokazałam w Sinsayu i je kupiłam, kupiłam sobie też w Golden Rose taką matową pomadkę i ona jest w odcieniu, to jest numer 15 i to jest taka ciepła czerwień, troszeczkę taka jaskrawa. A ja bardzo ostatnio polubiłam takie jaskrawe kolorki.
To jeszcze ja pokażę, co kupiłam, przepraszam.
No to pokaż.
Tylko ty robisz haul, ja też muszę zrobić.
Jeszcze
A bo ty tu uszykowałaś jeszcze, to mów, mów, ty pierwsza.
w Tigerze jeszcze kupiłam taki fajny planer, gdzie są oznaczone dni tygodnia i w tych dniach tygodnia można zapisać właśnie, co tam się ma w planach. Chciałam coś takiego właśnie, czegoś takiego mi brakowało i kupiłam jeszcze takie pająki, ponieważ będę robić, chcę nagrać makijaż halloweenowy, mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie i te pająki mogą mi się przydać. Tak?
<laughs>
Chodź tu. Chodź tu!
Lucjan!
Dobra, teraz Karolina, pokazuj swoje zakupy.
Dobrze, uwaga. Ja też mam haul zakupowy dzisiaj. Z Tigera głównie, proszę bardzo.
Ale Karolina ma dużo z Tigera.
Czarny kot. Czarny kot tak jak ten, co tu łazi, o. Potem uwaga, planer dla mojego męża, żeby mógł planować czas ze swoją żoną.
No.
Drugi, proszę bardzo. Gazetka szkolna. Trzeba inwestować ze swojej kieszeni w edukację, niestety.
Tak, bo Karolina jest nauczycielem angielskiego w szkole podstawowej, tak?
Przykro. Podstawowe 1-3 klasy. Drugie takie. Jedną zostawiam w domu.
<laughs>
Te są dwa do domu, bo mój mąż lubi meksykańskie czaszki, tak mi się w klimacie skojarzyły.
No.
I jeszcze wiele tutaj dużo rzeczy jeszcze. <laughs>
Wyciągasz z worka jak święty Mikołaj.
Kolejne serwetki. Bardzo lubię Halloween, trzeba to zaznaczyć.
I proszę, do nalewania mleczka do kompletu z moją cukierniczką.
<laughs>
<laughs> I chyba coś jeszcze mam.
Obsesja kotowa.
O, tak. I ostatnia rzecz.
Co on tu robi?
Ostatnia rzecz jest bardzo dobrze zapakowana, bo pan trochę w sklepie sobie nie radzi z tym. Zapasowe lusterko, jak Kinga przyjedzie, żeby się mogła pomalować.
<laughs> Tak, będzie od Karoliny musiałam coś.
Nagrywam naszego kamerzystę. O, witamy.
<laughs> Tak.
<laughs> Ode mnie tyle, dziękuję. Do widzenia. <laughs>
Tak, jeżeli chodzi o właśnie, bo jeszcze byliśmy w TK Maxie. Co kupiłaś w TK Maxie? A, kupiłaś dla siebie coś, grę jakąś, tak?
Kupiłam prezenty, nie mogę o nich wspominać.
Prezenty. Ja powiem wam też, miałam nic nie kupować w TK Maxie, ale natknęłam się na dwie rzeczy bardzo fajne, które też kupiłam na prezent już na święta. Więc nie będę mówić, co to jest, ale bardzo fajne.
Mój pierwszy haul zakupowy.
No, widzisz? Widzisz?
<laughs> Dziękuję, dziękuję za to niezapomniane doświadczenie.
Fajnie. Od czegoś trzeba zacząć. Witamy się z wami z powrotem, już ogarnięte, przebrane w wygodne ciuszki. Mamy odpalonego Netflixa, właśnie zaczynamy oglądać film. Tutaj mamy przekąski, Karolina zrobiła popcorn, także idealny babski wieczór.
Tak, ja już jem. Już jem.
Karolina już pół miski opierdzieliła, zanim ja się zdążyłam ogarnąć w łazience, ale jesteśmy już gotowe, mamy babski wieczór, więc bardzo wam dziękuję, że spędziliście ze mną ten ekscytujący i zarazem bolesny dzień. I widzimy się w następnym filmiku. W następnym filmiku będzie, w następnym vlogu będzie reakcja między innymi Wojtka na mój tatuaż, więc jeżeli jesteście ciekawi, to nie zapominajcie subskrybować mojego kanału. Na dole znajdziecie czerwony przycisk. Jeżeli włączycie dzwoneczek, będziecie dostawać powiadomienia o filmach, także was do tego zachęcam. I co, żegnamy się.
Pa!
Can do it all night, we can do it all night, baby, won't you hold tight, hold tight, hold tight.